Cześć, dzisiaj zajmiemy się problemem niedziałającej dmuchawy, czyli nawiewu w samochodzie Renault Clio. To jest akurat Renault Clio drugiej generacji. O co chodzi? Przede wszystkim tak, nie działa zupełnie nawiew, nieważne na jakim jest tutaj ustawionym pozycji siły nadmuchu, czy jest na jedynce, dwójce, trójce czy czwórce. W ogóle nic nie słychać. Wstępnych gdzieś tam informacji, które uzyskałem, nawiew od jakiegoś czasu bardzo słabo dmuchał. No pod sam koniec gdzieś jeszcze jak działał, trzeba było praktycznie cały czas na czwórce mieć go ustawione, żeby coś tam dmuchało właśnie tutaj z nawiewów. I pod sam koniec żywota tego nawiewu z okolic właśnie dmuchawy było słychać jakieś trzaski, stuki, po czym nawiew, jak słyszycie teraz, w ogóle nie działa. Przede wszystkim co jest winne? Zepsuła się dmuchawa, pomysł padł jeszcze na rezystor, ale rezystor jest dobry, także wymieniamy dmuchawę. Znajduje się w podszybiu po stronie pasażera, tam gdzie się znajduje również filtr kabinowy. Teraz otworzymy sobie maskę i przejdziemy właśnie do tej dmuchawy. Ściągamy sobie tą uszczelkę. Tutaj powinniście mieć taką jeszcze z boku taki klips, ja go tutaj akurat nie mam w tym samochodzie. Tutaj ciągniemy, ściskamy taki element plastikowy, taką jakby taki zaczep. Ściągamy i tutaj mamy cały jakby układ dmuchawy, tutaj mamy właśnie filtr i tutaj jest nasza dmuchawa. Pokażę Wam, ponieważ zakupiłem oryginał, jednak jest to używany oryginał. Tak wygląda cała ta dmuchawa, nie jest to jakieś duże, coś takiego. Żeby się tutaj do niej dostać, wypinamy najpierw tutaj tą jedną kostkę, tą drugą kostkę zwykłym śrubokrętem. Jedna kostka. Ta kostka ma tutaj takie troszkę inne zabezpieczenie. To znaczy tutaj wkładamy śrubokręt, ciągniemy to w stronę lewą i kostka nam wychodzi. Teraz musimy zająć się demontażem tej części. To również jest tutaj tak zamocowane na takich jakby zaczepach. Odciągamy te zaczepy. Wtedy nam poluzowuje się cały ten plastik. Możemy go sobie oczywiście gdzieś tam też przeczyścić. I teraz już tu mamy, jak widzicie, lepszy dostęp. Ta dmuchawa jest przykręcona tutaj do jakby tej części plastikowej z filtrem na dwa takie małe klucze nasadowe. Te dwie śrubki są na nasadkę pięć i pół milimetra, także wykręcamy sobie to. Odkładamy sobie gdzieś te śrubki na bok, żeby nam się nie pogubiły. Druga. I teraz ciągniemy do góry. I tutaj wyszedł nam cały nasz stary, stara nasza dmuchawa. Teraz wypinamy sobie z tej starej dmuchawy tą kostkę. Również najlepiej to sobie zrobić płaskim. Odblokujemy tą zatyczkę. Wymontowujemy tutaj całą elektronikę. Również to jest na pięć i pół milimetra nasadka. Teraz przykładamy elektronikę z naszego starego wentylatora. Elektronika jest sprawna. Po prostu tu wkładamy, wkręcamy.
Podłączamy kostkę. Sprawdzamy, czy kostka jest cała dobra, nie jest nic tu nic popękane. Także możemy ją tutaj wpiąć. Zapinamy blokadę. I zanim oczywiście, jak będziecie robić tak jak ja, czyli e, używkę, zanim ją tutaj poskręcacie, najpierw sobie podłączajcie wszystkie przewody, to znaczy tą wielką kostkę, jak i tą małą kostkę i zobaczcie, czy wszystko działa. Teraz ta większa kostka. Dobra, jak sobie wpinaliśmy te kostki, teraz idziemy zobaczyć, czy nasz wentylator nowy działa. Włączam oczywiście zapłon i sprawdzamy poszczególne biegi. Teraz drugi bieg, trzeci i czwarty. Jak wam już mówiłem, cała tutaj elektronika z starego wentylatora była dobra. Był zepsuty po prostu sama nasza tutaj dmuchawa, także wystarczyło wymienić dmuchawę, elektronika zostaje. Teraz po prostu musimy to wszystko złożyć, także tutaj też za dużo nie mamy. Czyli wkładamy sobie ten, możemy oczywiście sobie taki wentylator kupić używany, gdzieś go przedmuchać sprężonym powietrzem. Ten nie, nie jest jakiś brudny, także nie będę tutaj nic cudować. Przewody dajemy pod wentylator. Sprawdzamy, czy kostki są dobrze zapięte. Dokręcamy śruby. Jak już to sobie skręciliśmy, teraz składamy nasze plastiki. Czyli najpierw idzie tutaj ta zaślepka plastikowa. To też oczywiście możecie sobie tutaj przemyć, przepłukać. Jak już sobie zapięliśmy ten plastik, to zakładacie po prostu tą plastikową jeszcze zaślepkę. To musicie pamiętać, że u spodu są takie dwa białe plastikowe mocowania, czyli wkładacie ją tutaj od lewej strony i jakby pod ukos musicie złapać te zaczepy. Tutaj również złapały te zaczepy i tutaj jeszcze z lewej strony, jak Wam mówiłem, powinien być taki kołek mocujący. Tutaj kołka nie ma, ale to nie szkodzi. Także tutaj pod maską byłoby tyle. Teraz wracam do samochodu i jeszcze teraz na sam koniec patrzymy, czy nasz nawiew działa. I w końcu mamy dobrze działającą, sprawną dmuchawę. Tu jeszcze oczywiście, jak widzicie, się przepaliła się tutaj lampka. Tutaj nic nie ma trudnego, musimy wyciągnąć cały ten panel. Tu są dwie takie zwykłe diody. Jak widzicie, nie ma w tym nic trudnego. Chwila czasu, jakieś tam podstawowe narzędzia, śrubokręt, jakaś grzechotka. Możecie sobie sami to zrobić na parkingu czy tam gdzieś w garażu, a jednak zaoszczędzicie kasy, bo pewnie mechanik sobie ze stówkę za taką robociznę weźmie. A mi to zajęło może z dziesięć minut. Dziękuję za zobaczenie mojego filmiku. Zapraszam na mój kanał do lajkowania i subskrybowania. Trzymajcie się, na razie.